对不对？
鸡肉
鸡肉啊，我要鸡肉。
加2块钱。
7块。
7块。
7块啊，好啊。
Inaczej robi niż u nas.
I tak z tego wyjdzie to samo.
Wiem, że wyjdzie to samo, ale mówię, że inaczej robi.
A co nawet zrobią inaczej?
W innej kolejności to wszystko kładą.
O Boże, jakie to jest istotne.
I nie ma tego podusznego, jasnego.
Jest. Daj, daj. No, 7 kłajów. To jest trochę droższe, ale jest dwa razy większy niż ten, co zamawiamy zazwyczaj za piątkę.
Ten jest za 7?
Tak, bo masz, za piątkę jest bez żadnego dodatku, nie? A tak sobie wybierasz.
Jakiego dodatku? W sensie mięsa?
No w sensie mięso, albo bekon, albo parówka, albo cokolwiek to jest. Chyba tofu jeszcze jest.
Uważam, że to brązowe, którym posmarowała, jest bardzo słone.
Ja nie wiem, co to jest.
Ja też nie mam żadnego pojęcia, ale jest bardzo słone.
Jakaś połączenia sosu sojowego. Dobra, trzeba zapłacić.